Cześć, siemanko, dzień dobry. No i co? Święta, święta i po świętach nowy rok, na nowo trzeba było wziąć się do pracy. Wczoraj tak późnym popołudniem wyjechałem sobie z bazy, dojechałem do Niemiec w okolice Drezna. Tam sobie stanąłem, zjadłem kolację, jakiś film sobie obejrzałem, no i poszedłem spać. Dzisiaj rano wstałem, też trochę się poobijałem, śniadanko, no i teraz jadę autostradą numer 4 w Niemczech w kierunku Belgii, ponieważ jutro o godzinie 15 mam załadunek w okolicach granicy niemiecko-belgijskiej, więc mam dokładnie 24,5 godziny na przejechanie 441 km, więc jest super na lajcie. Nie trzeba tak mocno wchodzić w ten wir pracy po tym takim dłuższym, wolnym, bym powiedział. No i oczywiście świętach i tym Sylwestrze. Mam nadzieję, że mnie jakoś dobrze słychać. Ja się dopiero przekonam o tym przy montowaniu tego filmiku. A dlaczego o tym mówię? Ponieważ teraz nie używam mikrofonu, bo wysłałem jeden z telefonów do naprawy i nie zdążył mi przyjść przed wyjazdem. I nie mam na czym po prostu nagrać dźwięku z mikrofonu, bo na drugim telefonie niestety jest to niemożliwe z przyczyn po prostu technicznych. No i dźwięk jest bezpośrednio nagrywany z kamerki. No w tej kamerce jest dobry mikrofon, no ale mam nadzieję, że nie będzie mnie zagłuszał ten szum ulicy, ten szum uderzającego wiatru o kabinę i że to będzie miało ręce i nogi. No ale zobaczymy później. W tym odcinku chciałbym Wam opowiedzieć o tym, jak zacząłem pracę na busach, co mną pokierowało, że tu przyszedłem, jak to się w ogóle stało, że jestem tu, gdzie jestem, a nie gdzie indziej. A skąd taki pomysł? No z waszych komentarzy. Naprawdę dużo tam osób pisze, że chce przyjść na busy, że szuka firmy właśnie i tak dalej, jak to jest u mnie. No i mniej więcej coś właśnie chciałem o tym opowiedzieć, bo wywołało to u mnie takie, że tak powiem, wspomnienia. Zatrzymałem się już niedaleko swojego miejsca załadunku. Mam do niego dosłownie 12 km, więc jest super. No i teraz mnie powinno być lepiej słychać, nie ma tego szumu uderzającego wiatru o kabinę, czy też szumu z ulicy. I powinno być tak ok. Ale od razu do rzeczy, jak to się stało, że ja tutaj trafiłem, gdzie jestem, a nie gdzie indziej, nie gdzie indziej do innej firmy. To może zacznę od samego początku. Kiedyś się bardzo dużo nasłuchałem stereotypów na temat pracy kierowcy, pracy busiarza właśnie. I to mnie trochę zrażało do tej pracy, a takie stereotypy jak spanie na fotelach, bo wiadomo, o busiarzach jest duży stereotyp o tym, że nie śpią, tylko non-stop jadą, tam parę godzin na krzyż śpią. Ale jak się okazało, to była bójda, przynajmniej jeśli chodzi o tą firmę.
Drugi stereotyp to taki właśnie jedzenie z puszki, jedzenie w locie. To też do końca tak nie jest. Czasami wiadomo, je się z tej puszki, ale jednak jest czas też na to, żeby sobie coś fajnego ugotować. Tym bardziej wtedy nie miałem pojęcia o jakichś kuchenkach, lodówkach do samochodu. Myślałem, że to właśnie takie życie, że tak powiem, na stacjach jedzenie i takie na szybko coś. Ale jednak tak nie jest. No i trzeci taki stereotyp, śmieszny dosyć, ale to sikanie do butelki. Coś jest w ogóle kompletną bujdą, ale też jednak ten stereotyp mnie zrażał tam do tej pracy. No i tak sobie właśnie mówiłem, że nie będę pracował, takie życie mi nie pasuje w ten sposób, właśnie taka praca na busie. Ale w końcu tak sobie przeliczyłem, zarabiałem tam jakieś trochę mniejsze te pieniądze niż tutaj i pracowałem od rana do wieczora. Jak przychodziłem do domu, to szedłem spać. Jak wstawałem rano, to się ogarnąłem i znowu do pracy i tak w kółko, <clears throat> a pieniądze były mniejsze. Tak sobie przeliczyłem, mówię, pójdę na busy, zarobię lepiej <clears throat> i cały tydzień wolny, jaki będzie, to będzie mój tydzień wolny, a nie jakieś dorabianie jeszcze gdzieś na boku pieniędzy, żeby jakoś to miało ręce i nogi. Druga sprawa, no oczywiście właśnie sytuacja finansowa mnie zmusiła do tego, żeby pójść na busy. No i do tej firmy nie wysyłałem CV, ja w ogóle nie miałem pojęcia na temat firm międzynarodowych, tylko szukałem sobie tam na różnych właśnie stronach z ogłoszeniami pracy i wysyłałem CV wokół swojego miejsca zamieszkania, tak do 50 kilometrów. No i trafiłem na pośrednika i pani do mnie zadzwoniła, że jest taka właśnie firma z Głogowa, że takie i takie pieniądze, no te pieniądze, które ona mi tam przedstawiła, no nie rajcowały mnie, ale mówię, no nie mam doświadczenia, pójdę sobie tutaj, pojeżdżę parę miesięcy, złapię doświadczenie i zmienię sobie na lepiej płatną firmę, bo akurat coś tam o zarobkach mniej więcej słyszałem. <clears throat> I umówiła mnie w końcu na spotkanie takie rekrutacyjne, tylko wtedy nie miałem pojęcia, że można takie spotkanie odbyć przez Skype'a. I pojechałem 460 km do firmy na 15-minutowe spotkanie, po czym znowu wracałem. Ale już na tym spotkaniu pani mi tam przedstawiła pieniądze, jakie są na sam początek, jakie będą później, jakie będą już po takiej dłuższej współpracy z firmą. No i tam to mnie bardzo zmotywowało, bo już te pieniądze na sam początek były wyższe niż tamta pani mi mówiła, pośredniczka. Więc mówię, kurde, super, no nie ma, nawet się nie zastanawiam, zaczynam pracę z tą firmą, umowa o pracę, wszystko pięknie, ładnie. No i dostałem skierowanie na badania, dopełniłem tam właśnie wszystkich formalności, akurat psychotesty miałem z poprzedniej pracy na kurierce, tam właśnie nam wykonywali też psychotesty, więc to już miałem, to mi połowa problemów odpadła.
No i wjechałem w pierwsze kółko. To była dla mnie z początku taka abstrakcja, można powiedzieć. No i tak jak wspomniałem, to pierwsze kółko to był totalny dla mnie hardcore. Ja nie umiałem sobie w ogóle czasu rozplanować, nie miałem czasu na spanie, na jedzenie. W moich oczach była tylko droga, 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 2-3 godzinki snu i jedziemy dalej, byleby zdążyć. Tak samo trafiałem na jakiś korek, zator na drodze i skakałem niemalże po fotelu, bo nie zdążę, w końcu mnie zwolnią z tej roboty. A to tak naprawdę wystarczyło napisać do dyspozytora, spedytora, słuchaj, no jest taka i taka sytuacja na drodze, się spóźnię, trzeba przesunąć załadunek bądź rozładunek, no i tyle, nie byłoby problemu, a ja o tym nie myślałem, tylko się denerwowałem. To pierwsze kółko, znaczy pierwsze kółko, pierwsze 2-3 dni tej mojej jazdy mówię, nie, to nie jest robota dla mnie, ja nie mam na nic czasu, nie śpię, nie jem prawie i non-stop tylko czy się spóźnię, czy się nie spóźnię, non-stop myślenie właśnie na ten temat. Ale potem już zapomniałem o wszystkim, o tym głodzie, o tym zmęczeniu, o tych nerwach, tylko byłem po prostu podekscytowany tym, że jeżdżę po tej Europie, bo wcześniej tak za bardzo nie wyjeżdżałem. Jedynie tam za mało lata gdzieś byłem na jakiejś Krecie, czy w Czechach. Pomimo tego, że mam sporo rodziny tak porozrzucanej po Europie, to nie wyjeżdżałem i właśnie jarałem się tym, że jestem tutaj w Belgii, w Holandii, w Niemczech, czy w jakiejś Bułgarii. I tak samo rodzina moja, wow, jak super, jesteś tu, jesteś tam, możesz sobie pozwiedzać, a ja gdzie tam, żadnego czasu na zwiedzanie nie miałem, tylko cały czas jazda, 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 byleby zdążyć. No i pomimo właśnie tych trudności, tego braku czasu, którego nie umiałem sobie zaplanować, to nie zraziłem się do tej jazdy, tylko wręcz przeciwnie, chciałem przedłużyć to kółko, z tym, że tam w końcu nie przedłużyli mi, zjechałem po tych 23 dniach do domu, ale bardzo byłem właśnie zajarany tą jazdą i jakby w ten pozytywny sposób odczuwałem to zmęczenie i głód, bo naprawdę miałem wrażenie, jakbym w ogóle nie jadł, tylko gdzieś tam przegryzłem bułkę po drodze i to było super. Potem już następne kółeczko, już na spokojnie, już w końcu miałem, samo mi przyszło zaplanowanie tego czasu, miałem czas na jedzenie, miałem czas na spanie, miałem czas nawet na zwiedzanie, wręcz bym powiedział, mnóstwo tego czasu było i wszędzie też byłem na czas i nie przejmowałem się żadnymi korkami, żadnymi zatorami na drodze.
Więc taki morał z tego, jak zaczynasz, przejeźdź sobie 2, 3, 4 kółka i wtedy dopiero zdecyduj, czy to jest dla ciebie, czy nie jest dla ciebie. Bo nie ma co wracać po pierwszym kółku właśnie, kiedy nie umiemy sobie ogarnąć w ogóle tego czasu, rzucić kluczykami prezesowi na stół i powiedzieć: nie, to nie jest robota dla mnie. Po prostu z czasem to przychodzi właśnie takie rozplanowanie tego czasu i tak samo w każdej innej robocie. Jak zaczynamy, jest milion informacji, milion rzeczy do zrobienia i głowa tak paruje, jej, jak ja to ogarnę. A potem człowiek się śmieje z tego, tak samo jak ja się śmiałem na busach, jak zacząłem, że nie miałem na nic czasu, a teraz się śmieję, jak można tego było nie ogarnąć, tamtego, nie można było znaleźć czasu na jedzenie, nie można znaleźć czasu, nie wiem, nawet na głupi prysznic. I teraz się właśnie z tego śmieję. Dlatego jeszcze raz mówię, nie przejmujcie się pierwszym, drugim, trzecim kółkiem. Dopiero właśnie jak po takim czwartym kółku, no stwierdzicie jednak, że to nie jest praca dla was, nie podoba wam się to, no to rzeczywiście może warto zmienić na coś, co będziecie lubili, co będzie się wam podobało. Ja z kolei nie widzę dla siebie lepszej pracy, bardzo lubię tę pracę, w każde nowe kółko wyjeżdżam z zapałem, z taką ciekawością, gdzie pojadę tym razem, jaki samochód dostanę, bo u nas, tak jak mówiłem, nie ma przypisanych samochodów dla kierowcy i to jest właśnie fajne, to mnie motywuje do dalszej pracy. Tak już wam opowiedziałem, jak to wyglądało, dlaczego wylądowałem tu, gdzie jestem, jak wyglądało moje pierwsze kółko mniej więcej, więc chyba tyle w tym temacie. Tak z grubsza, bo jakbym miał się na szczegóły tam rozgadywać, to by ten odcinek trwał z półtorej godziny, jak nie dłużej. Dlatego zachęcam Was bardzo do subskrypcji mojego kanału, kliknijcie od razu dzwoneczek, wtedy każdy nowy film, czy też instruktaż dotyczący pracy na busie, jest ich co prawda mało, ale zamierzam nagrać więcej, będziecie mieć po prostu na wyciągnięcie ręki. Również zachęcam do obserwowania mnie na Facebooku oraz Instagramie, linki standardowo w opisie. A na dzisiaj tyle ode mnie. Dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się, cześć, na razie, pozdrawiam.